Pamiętacie słynną interwencję posła Ryszarda Wilka na kolei w Medyce? Ujawnił on proceder przepakowywania zboża z ukraińskich wagonów do polskich. Podczas protestu rolników w Warszawie spotkaliśmy panią Martę Czech, rzeczniczkę prasową Konfederacji Korony Polskiej i zapytaliśmy, co dalej z tym tematem.
Wiecie, dlaczego tutaj jestem.
Panowie, spokojnie, przecież nie przewrócimy tych wagonów.
To nie jest przytyk do was. Ja szanuję naprawdę mundur. Ale to nie, mo nie może być zgoda na coś takiego. Co, co to ma być? Co to ma być?
W jakim trybie oczekujecie, czy znaczy w sensie jakich narzędzi użyliście, oczekując obecnie wyjaśnień, czyli co zostało zrobione?
Na razie interwencja poselska. Nie wiem, czy będzie tu wskazana kontrola N I K, jeśli chodzi o to, co się dzieje na P K P.
Ale w przypadku kontroli N I K to jest raczej długotrwały proces, tak?
No, ostatnio składaliśmy taki wniosek, jeśli chodzi o kontrolę tego, co wpływało do Polski za wschodniej granicy i e, pani, która przyjmowała w sekretariacie taki wniosek, powiedziała, że miesiąc czasu czekam, będziemy czekać na odpowiedź, więc czekamy. Jeszcze nie otrzymaliśmy tej odpowiedzi.
Czyli można rozumieć, że to jest jakby procedowane w trybie K P O.
Można tak powiedzieć, tak.
Czyli tam jakieś wstępne ustalenia się poczyni po prostu, a ewentualnie będzie wymagana głębsza kontrola, co zostanie.
Tak, i tutaj um, szef, bo pismo skierowaliśmy do szefa, szef Najwyższej Izby Kontroli stwierdzi, czy ta sprawa wymaga szerszego zapoznania się i stworzenia raportu N I K u w tej sprawie.
A co z tym P K P?
No P K P okazuje się, że zatrudnia ludzi, które, którzy nie do końca są w stanie, jesteśmy w stanie ich zidentyfikować, a jako funkcjonariusze publiczni powinni się wylegitymować na polecenie posła, czego widzimy nie zrobili. Pojawiały się dziwne zachowania ludzi, którzy rzekomo pracują przy P K P. Pojawiają się przesłanki też medialne, że jakoby P K P miało współpracować z mafiami zbożowymi i z agroholdingami z Ukrainy. To trzeba sprawdzić, więc na pewno jest dużo tropów dla Najwyższej Izby Kontroli i liczymy na naprawdę obszerny, rzetelny raport, bo takowe się pojawiały e, ostatnimi laty, więc no, no czekamy. Natomiast e, w tym momencie jesteśmy na etapie ciągłego wywierania presji, e, bo widzimy, że tutaj argumenty niestety nie działają i e, jedyne, co możemy zrobić, to, to wywierać e, nieustępliwą presję aż do skutku.